Dzień dobry, proszę Państwa, ja jestem Litenek, a to jest po raz kolejny Fire Red Randomizer Nuzlocke. Nasz team od ostatniego odcinka się praktycznie nie zmienił, tylko po prostu mamy Izydora i Shreka, ale to z powodu takiego, że straciliśmy dwa ważne Pokemony, jakby nie patrzeć, dla naszego teamu. A jeśli o tym nie wiedzieliście, wyście tam ominęliście poprzedni odcinek, to nie wiem, co tu robicie i zapraszam do poprzedniego odcinka, czy coś. No. Dobra. Dzisiaj pójdziemy na lidera. Wyekspiłem Pokemony wszystkie na 30 level około. No, wszystkie mają 30. Nasz team wygląda zajebiście. Pójdziemy dzisiaj na lidera i połapiemy wiele Pokemonów, ponieważ dzisiaj mamy taki odcinek. Tylko niech powiedzcie mi tak szczerze, czy mam odpowiednią ilość potek, żeby pójść na lidera? Oczywiście, że nie. Potki, potki, potki były tutaj. Jak się nie mylę. Tutaj? Nie. A tutaj były. Dobra, nieważne. Mogę kupić 34, to kupię 10. I voila. Mam 10. Tutaj proszę tego 9. Awakeningi. Tak jest 4. Brunhild się nie przyda. To idziemy na lidera. Dajcie mi to tutaj. I odkryłem jedną rzecz. Żeby móc kupić Pokemona, bo się one wyrandomizowały tylko. Trzeba kliknąć Armando, się ostatnio o tym przekonałem. Electrike, Smachum, co jest? Magby, Absol. By się nam przydał jakiś poroczny. Czyli byśmy pewnie Zamery wzięli, ponieważ nie zna żadnego ataku psychicznego. A nie, my będziemy potrzebowali kogoś nauczyć kata. O nie. Chodź. Kurczę. Musimy kogoś odłożyć. Gigi się najmniej... Nie, Gigi się przyda. Przepraszam, Hunter, ale ty jesteś najmniej użyteczną częścią teamu. <laughs> Mimo wszystko. Ale Bartłomiej idzie na ostatnie miejsce, ponieważ on jest martwy. Ale tylko on jedyny zna kata i to jest smutne. Nie ma żadnego itemu.
To jest... O, tutaj on gdzieś powinien być. A, kurczę, ale nie wiem, kto wymyślił, żeby w gymie potrzebować kata, to jest żart. Mam Mochi pierwszą. Okej. Mochi sobie poradzi z większością problemów. Ale ona jest troszkę overlevel, to chodź... Mary? Nie, Mary nic nie zrobić. Chodź, Izydor. Pidgeot. <laughs> To fajnie. Slakoth. Już nie będzie Slakota. Okej, Izydor. O, mamy dwóch starterów w teamie, sobie uświadomiłem, ale tam. Ciul. No teraz to by się przydał. Hunter, ale nie możemy wyjść z gymu. Więc, bo takie sobie ustaliłem zasady. Ponieważ tak. Potrzeba sobie utrudnić. Chodź tu, Mochi. Prawie straciłem dobrego Pokemona. A on i Caterpie wysyła. Znaczy ona. Okej. O, Chikorita. Chodź tu, Mary. W ogóle, czy coś się ciekawego wydarzyło ostatnio? No, był nowy rok. Rozpoczął się nowy rok, był Sylwester. Mam nadzieję, że wszyscy się lepiej czujecie w nowym roku i że ten rok będzie wam bardzo dobrze służył. O, Croconaw w roślinnym gymie, ale tam cichutko. Ale mówiąc szczerze, pasuje Croconaw do drugiej generacji. Znaczy, tfu. Po prostu to jest taki Pokémon Subcio, Meganium. Chodź tutaj, Mary. Bo se poradzisz. Bo se poradzisz. I bardzo dobrze, że sobie poradziłaś. Oho, to teraz Shrek powraca, żeby... Dlaczego to komentuję w taki sposób? To nie powinienem tak robić żadne rzeczy z powodu takiego, że tak się nie powinno robić, bo to jest nudne. Czy coś idyky.
Okej, cały gym wypróżniony oprócz lidera. Zaczniemy Mochi? Mi się tak zdaje, że to będzie najlepszy pomysł. To dobrze, że wzięliśmy Mochi. Znaczy, niby tylko Mew, ale pokonaliśmy lidera, czyli mogliśmy już stąd wyjść. Ale to mogło się dla nas źle skończyć, mi się tak zdaje. O, zaraz będzie nowy Pokémon, co panie? Ile mam Pokeboli? 19. Tutaj mieliśmy eventowego Snorlaxa, który nie wiem, kto się okazał ostatecznie. A Kata już nie mam. Ale w sumie... A? Aha. Mam rower? A nie mam. Okej. Nie wiem. Dobra. Wysłuchamy go, dostaniemy bon rowerowy. Bo rower się przyda. Tak na pewno nagrywam. Nagrywam, dźwięk nagrywam. Jeśli się nie nagra dźwięk z gry, to jeszcze tam ciul. Ważne, żeby przynajmniej nie było słychać, bo muzykę mogę podmienić. Chodźmy. Tutaj, bo chcieliśmy pójść na drogę rowerową. Na serio. Register. Pa, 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 pa. Nie chcę mi się z nimi wszystkimi walczyć. Przesuń się. O, możemy spać sobie pierwszym Pokemonie na drodze 17 będzie nie kto inny jak Exploud. I super. Mary? Ty znasz tego. Izydor? I Sleep Powder? Jak się nie złapiesz tego bola... Jeszcze daję ci jednego bola. Dobrze, ja pierdziulę. Ale te problemów... Jak możemy nazwać Explouda? Exp. Ekspowisko. I dykę. Co mi pierwsze przychodzi do głowy, kiedy słyszę Exploud?
Pterodaktyl. Nie wiem czemu. Pterodaktyl. Pterodaktyl. A ciul będzie pterodaktyl. Dobra. Ucieknę? Nie. A ja powinienem sobie podleczyć Pokemony przed jakąkolwiek walką. Czy jestem zaś underleveled? Czy mi się tylko zdaje? Dobrze. Nie wnikam. Dzień dobry. Ty czasem się nie wymieniałeś? Krokonow. Krokonow za Marowaka. Aha, nie mogę już mieć Krokonowa, bo mam tego Feraligatora. Czyli ostatnią formę. Czyli nie możemy złapać? Dobra, wyleczymy Pokemony teraz, bo troszkę oberwaliśmy. I pójdziemy połapać Pokemony. Dzisiaj będzie taki bardziej łapańsko niż putyńsko odcinek. A tym Pokemonem będzie Seedot. <laughs> Mi jeszcze na ciebie aż żal marnować tych Pokemonów. Dobra, jeśli zginiesz, to nie jesteś tego wart, żeby być w teamie. No kurczę. Znaczy, to akurat wiedziałem, że teraz, no... Się nie będzie w stanie być złapany. 20 to kupię z 10. I to kupię tych z 10 kolejnych. Okej. Wiem, gdzie mogę złapać Pokemony. I czeka nasz drugi eventowy Snorlax, ale chyba będzie tym samym Pokemonem, co był teraz. Probably. I tylko move. Ale potrzebujemy do jednego Pokemona, żeby złapać Bartłomieja. Jak to się nie przyda w wyłapaniu Mary. Powinienem wymienić Mary za kogoś. Tylko nie wiem za kogo. Tetramantę? Może? Nie wiem. Może to zrobię. Może Tetramanta wróci do naszego teamu. Jak za starych czasów. A mógł być Ninjask. I też jest Seedot. Tutaj można złapać Pokemona, tylko najpierw trzeba pokonać wszystkich przeciwników. O, Kyogre! Mochi, jesteś szybsza. <laughs> O nie, jaka sytuacja. O, Whippindel. Dobra, nieważne. Whippindel. I tyle.
Jeszcze Kakuna. Też Kakuny nie ma. Kto się nam przyda do łapania najbardziej? Izydor. Bo ty możesz posypać. Dobra. Czyli pierwszym Pokemonem na tej drodze mi się wydaje, że będzie to ktoś taki jak Piloswine, który mi kontruje całkowicie Izydora. Not Stonks. Chodź tu, Great Ball, niech to mi na ciebie. Dobra, Ultra Balla. Piloswine. Piloswine? Maniek. Nie, nie jestem oryginalny, wiem o tym. Maniek z epoki lodowcowej. Chodźmy jeszcze tutaj Lavender Town, bo tam jest Snorlax, którego będziemy potrzebować. Hop, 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 hop. Chłopie, przesuniesz się? A czy to jest nowa droga? A, Route 12, okej. Ty to robisz specjalnie, żeby mnie złapać. Izydor. Myk. Różnica leveli nie pomoże. Hunter? Jak coś to tego. GG. Zaataku. Jak coś ten Bartłomiej nie jest w teamie, on ty może znać Explosion. Jedyny Pokémon, który może wytrzymać twój Explosion, jest Izydor, który ma mało HP. Ewidentnie jestem kinda underleveled. A nie, nie jesteś obity. Nieważne. Ty co się... Chodź tu, Mochi. To jest kinda frustrujące, jak na moje. Dosłownie, kinda to jest frustrujące na tym etapie, że... O, Izydor ewoluuje! Uuu, mamy Venusaura. Izydor Venusaur. Chodź tutaj, Hunter, bo ty za niedługo będziesz też ewoluować, I hope so. A i będzie jeszcze tego, Shrek ewoluować. Uuu, cała klasa. Dobra. Popatrzcie, bo mi się nie chce z tobą walczyć. Pokeflute. Parasect. Mogło być lepiej, ale mogło być gorzej. Hehe. A, to ty znasz Singa. Zapomniałem. Obudzisz się, Hunter? Proszę. Okej. A ty masz 30 level. A i tak się złapałem Parasect.
Nie wiem, nie mam pomysłu. Łap. I to jeszcze źle napisałem. Ale teraz mamy wszystko odblokowane. I jeszcze możemy złapać Pokemona na Safari Zone. Tylko że tutaj zrobimy taką zasadę jedną, że jeśli Pokemon ucieknie, to nie zalicza się, że nie mogę go złapać, bo to jest jakiś żart, że Pokemony mogą uciec. I Kenda to nie jest przyjemne. Czyli pójdziemy teraz do Safari Zone, żeby złapać sobie Pokemona. I albo zrobię coś takiego, że mogę złapać kilka Pokemonów, albo mogę... O! Zrobię coś takiego, że mogę wyzłapać sobie wybranego Pokemona. Na takiej zasadzie. Castform, ok, mogę złapać. Dusclopsa nie, też mogę złapać. Nidorana to mamy już. A czy mamy GG? Castform. Natu. A tutaj, jakie są Pokemony? Ninjask. Mantine. Tropius. To... Nie! Dobra, już się bałem. Coś jeszcze jest tutaj? Nie. Okej. A jeszcze będziemy mogli złapać w mieście kogoś. Ninjask. A, item. Sky Attack. To się przyda. Hearthstone. Horsea brzmi kusząco. Tu przyznam. Ekans. Bayleaf. Shiftry. Zangusa już mamy. Ile mamy kroków jeszcze? To nie zalicza się. Mewtwo. To już byśmy mieli kogoś za Xatu. Blitzy też jest ok, ale chyba się skoczy na tego Mewtwo, ale jeszcze nie wiemy w 100%, co to jeszcze jest oprócz tych. A tutaj co jest? Dusclops. Dusclops. Ale ten Mewtwo mnie kusi. Okej. To idziemy na Mewtwo. Ale ty mnie kusisz. Wait. Dziękuję, ty ulańcu. Ile ty mogłeś jeść, żebyś mógł wpaść do Pokemona? Pokebola. Jak można nazwać Mewtwo? W praktyce to jest jeden z potężniejszych Pokemonów psychicznych z geny pierwszej. Czyli... Potężny V2, nie.
To jest klon. Co jest klonem? Jak nie zapomnę, że tutaj mam tutaj przybliżenie kamerki. Klonami są bliźniacy, a bliźniakami bliźniakami to jest... Ciekawe, czy załapie ktoś nawiązanie. Antlix. <laughs> Co nie zdążę obejść kurwi. A już złapałem Mewtwo, to mamy Mewtwo. Bubble Beam. Iron. Będzie tutaj trzeba pochodzić i pozbierać te wszystkie itemy. Gold, złote zęby. Mega Punch. Bo strength się przyda. Dziękuję. To idę, pozbieramy jeszcze itemy. Jak jesteśmy tutaj od razu. Po ile zostało nam? 100 kroków. O, Blastoise mógł być, ale nie. Mimo, że to jest piękny Pokémon, ale nie. A kurczę, dobra. Tak czy inaczej dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka, takiego luźniejszego. Mam nadzieję, że się wam podobał, ale ten odcinek jest takim luźniejszym odcinkiem, więc tak. Więc będziemy się już widzieć w następnych odcinkach, więc żegnam się z wami. To cześć!